Wow, Applejack, naprawdę nigdy nie organizowałaś koncertu?
Jak dla mnie organizowanie koncertu i rodeo niewiele się różni.
A dzięki znajomościom Pinkie wśród organizatorów koncertów w Ponypaluzie będziemy mieć świetne zespoły na festiwalu pomocnych kopytek.
Twilight, Applejack, Rainbow Dash, Rarity, Fluttershy, Spike, Pinkie Pie. Zaraz, to ja. Posłuchajcie!
Co się dzieje, Pinkie?
Mam dla was piorunującą wiadomość. To jest coś takiego, że fryz staje dęba!
No, gadaj, Pinkie!
Nie było łatwo. Właściwie to było okropnie trudno. Ale udało mi się pozyskać największą gwiazdę muzyki w całej Equestrii i główną atrakcję muzycznego festiwalu pomocnych kopytek!
Sapphire Shores?
Sapphire Shores? Błagam! Sapphire Shores jest tylko drugą największą gwiazdą muzyki w Equestrii. Zaprosiłam wielką, jedyną hrabinę koloraturę!
Co to za jedna, ta hrabina koloratura?
Mój fryz stanął dęba!
Główna atrakcja.
Pinkie Pie, kto to jest ta hrabina koloratura?
Przecież powiedziałam, że to największa gwiazda muzyki w Equestrii. Jak mogłaś o niej nie słyszeć?
Nie wiem, ale znałam taką jedną koloraturę, kiedy byłam mała.
<laughs> Ale by było śmiesznie, gdyby tamta koloratura i ta koloratura to była ta sama koloratura. <laughs>
Czy chcesz przez to powiedzieć, że ty osobiście znasz hrabinę koloraturę?
Wiesz, to chyba nie jest ten sam kucyk, bo moja kumpela nie była żadną tam wielką gwiazdą.
Pamiętasz jej uroczy znaczek?
Jasne, to był taki pęk superkolorowych nutek, które błyszczały w słońcu.
Czy to było to?
O, ale numer! To właśnie jest ten jej uroczy znaczek.
Czy wiesz, ile się musiałam nagimnastykować, żeby ją namówić na występ na festiwalu? Ale to była robota! Ten kucyk jest bardzo wymagający!
Nie.
Tak!
Ja całkowicie ją rozumiem. My, artystki, mamy swoje wymagania, żeby wykonywać swoją pracę.
Musiało zajść jakieś nieporozumienie, bo Rara była taką zwyczajną dziewczyną.
Rara?
Nawet jej imię było dla niej zbyt dziwaczne, więc przerobiłam koloratura na Rara.
Super się bawiłyśmy na obozie przyjaźni. Rara była wesoła i otwarta. Byłyśmy jak dwa jabłka z tej samej gałęzi. Rara i ja wystąpiłyśmy razem na obozowym konkursie. Pamiętam jej śpiew. Miała niesamowity, czysty głos, najpiękniejszy, jaki w życiu słyszałam.
Equestria to kraina, gdzie w harmonii życie trwa. Jej flaga lśni i widać ją, wskazuje drogę nam. Equestria to kraina, gdzie przyjaźnie kwitną, bo kto mieszkał tu, ten dobrze wie. Equestria to mój dom.
Po obozie pisałyśmy jeszcze do siebie. Potem kontakt się urwał. Rara zawsze chciała jechać do Manehattanu i zrobić karierę. Ale wymagająca gwiazda? Poczekaj, Pinkie. Jak Rara tu przyjedzie, zobaczysz, że jest takim samym kucykiem jak ty i ja.
Ja nie muszę czekać, ona już tu jest!
O, serio? Rara?
Hrabina koloratura!
Rozejść się z drogi! Nawet nie próbujcie dotykać gwiazdy.
Nie, to nie może być ona. <clears throat> Cześć, pamiętasz mnie? Poznałyśmy się na obozie. Dałam ci przezwisko Rara.
Ajot?
Tak! <laughs> Jak się masz, Rara?
Kopycio!
Uuu, masz kopycia od hrabiny koloratury. Spójrz! Pewnie uważa, że jesteś wyjątkowa.
Kopycio! Kopycio! Kopycio!
Ta, bardzo wyjątkowa.
I tak właśnie robi się wejście. Wielkie, śmiałe, totalnie oszałamiające. Ale mieliśmy drobny zgrzyt, ta twoja konwersacja z tym prostym kucykiem ze wsi. Czy ty naprawdę znasz ją?
O tak, to moja koleżanka z dzieciństwa, AJ. To ona pierwsza zaczęła nazywać mnie Rara.
Ach tak, uroczo i zwyczajnie. Oczywiście to ja pierwszy zacząłem nazywać cię hrabiną.
No i tylko popatrz, jak od tego czasu wysoko zaszłaś, tak? Masz wszystko, o czym tylko można zamarzyć. Skoro o tym mowa, gdzie jest ta cała Pinkie Pie?
Ja jestem Pinkie Pie, panie menedżerze.
Czy masz wodę importowaną z tęczowych wodospadów, o którą prosiłem dla koloratury?
Mam 20 szklanych butelek o tutaj.
Czy nie mówiłem, żeby dołączyć słomki do wszystkich napojów hrabiny koloratury?
O, nie wydaje mi się, ale na szczęście ja mam największą kolekcję słomek w Equestrii. Tę słomkę nazwałam Fernando.
Chciałbym się upewnić, że przygotowałaś resztę rzeczy, o które prosiła hrabina koloratura. Jeszcze zanim rozpocznie próbę, możemy...
O, możemy!
Bukiety kwiatów z królewskich ogrodów Canterlot, czekoladowe eklerki zrobione przez Gustawa Legrand, wybór kryształów z kryształowego imperium, świeżo zrywane czereśnie z czereśniowej farmy osobno, żółte i czerwone.
Wszystko się zgadza!
Cóż, jakimś cudem twoje prośby zostały cudem spełnione. A więc teraz możemy przystąpić do próby!
Widzisz, Applejack? Wymagająco!
Pinkie ma rację, Rarity. Ta Rara, którą znałam, nie chowała się za woalką, rozdając stemplowane pocałunki. Piła zwyczajną wodę i nie musiała segregować czereśni.
Och, ależ ja cię rozumiem. Czasem jest nam trudno, gdy ktoś się zmienia.
Ona się stała innym kucykiem.
Wierz mi, kiedy zobaczysz hrabinę koloraturę na scenie, nie będziesz mogła w to uwierzyć.
To jest magiczne show, czy czujesz rytm? Wirują światła i płynie dym. Jedyna wyjątkowa to właśnie ja. Nadchodzi czas, w sercu głośno gra. Oszałamiam, krzyk i szyk, pełen szał, przedstawienia czar. Oszałamiam, krzyk i szyk, pełen szal, przedstawienia czar. Więcej chcę, świateł błysków, oto lśni wody, patrz na mnie. Oszałamiam, krzyk i szyk, pełen szał, przedstawienia czar. Lawina braw, a w środku ja. Słuchajcie wszyscy, hrabina śpiewa.
Rarity, masz rację. Ja w to nie wierzę.
O, moja cudowna gwiazdo! Dzięki tym lśniącym kostiumom, czadowej choreografii i świetnym efektom wokalnym, które opracowałem. <laughs> Twój występ był rewelacyjny, hrabino koloraturo.
Och, dziękuję, Svengalop.
Może czegoś nie rozumiem, ale ten koleś wcale nie komplementował Rary. Zachwycał się gadżetami i świecidełkami, które z niej zrobiły hrabinę koloraturę.
O nie, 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 to wcale nie tak, Applejack. Stworzenie tej całej oprawy to jest wielka praca i występ hrabiny koloratury nie byłby taki sam bez nich.
A moim zdaniem to wcale nie byłoby takie złe.
Och, jeśli to już koniec, to chciałabym wrócić do przyczepy i odpocząć, Svengalop.
Przypominam, że teraz masz zaplanowane spotkanie z uczniami.
O, jak chcesz, to pomogę ci się wymigać od tego spotkania z dzieciakami, hrabino.
To wykluczone. Moja ulubiona część każdego tournée to spotkanie z dzieciakami.
Maluchy będą szczęśliwe, jak to usłyszą, Rara.
Młode kucyki z Ponyville w ramach festiwalu Pomocnych Kopytek organizuje konkurs, którego zwycięzcy będą mogli zaśpiewać ze mną na jutrzejszym koncercie. Co wy na to? No dobrze, a kto chce dostać kopycia?
Taka właśnie była Rara, jaką pamiętam.
Ale załatwiłam wszystko, o co prosiłeś.
Tamto było dla hrabiny koloratury. To jest dla mnie! A to, czego chcę, to owies ekstra!
Och, mamy pełno smacznego owsa prosto z Ponyville!
Tego to bym nawet nie dawał kurom! Ja chcę dostać najlepszy owies apulański. Dalej, słyszałem, że w okolicy rośnie mnóstwo jabłoni. Przynieś mi więc 500 obranych, pokrojonych jabłek. Daję ci na to 24 godziny.
Ale tego się nie da zrobić!
Czy chcesz, żebym zabrał hrabinę koloraturę z waszego małego festiwaliku? Bo ja mogę to zrobić.
Applejack! Svengalop postawił nowe żądania i powiedział...
Słyszałam, Pinkie, ale nie martw się. Pogadam z Rarą i wszystko wyjaśnię.
Widzisz, siostra, widzisz?
Czy to ta siostrzyczka Apple, o której mi pisałaś?
Czekaj, Applejack. Pisałaś do hrabiny koloratury na mój temat?
A J napisała, że ma cudowną siostrzyczkę Apple Bloom.
No dobra, zmykajcie już stąd, maluchy.
Hej, Rara, czy możemy pogadać o twoim menedżerze?
Jasne, a o co chodzi?
Otóż, kiedy byłaś na spotkaniu z uczniami, on zażądał różnych dziwnych rzeczy od Pinkie Pie.
Sven Galop bardzo ciężko pracuje jako mój menedżer, więc jeśli potrzebuje czegoś, gdy jesteśmy w trasie, to ja w tym nic złego nie widzę.
A czy widzisz coś złego w tym, że powiedział Pinkie Pie, że jeśli do jutra nie dostanie tych rzeczy, to zabierze cię z naszego festiwalu?
Co? Ale on wie, że koncerty charytatywne są dla mnie ważne i wyjazd stąd zepsuje mój wizerunek.
Moim zdaniem Sven Galop ma w głębokim poważaniu twoje akcje charytatywne.
To nieprawda! Sven Galop zawsze mnie wspierał w moich działaniach. Mówisz tak dlatego, że jesteś zazdrosna.
Zazdrosna o kogo? O kucyka, który chowa się za woalką, żeby nie widzieć, że ktoś ją wykorzystuje? Nie, tego to ci nie zazdroszczę, Rara.
Ja nie jestem Rara, tylko hrabina koloratura. I chociaż przyjaźniłyśmy się jako dzieci, to nasze drogi się najwyraźniej rozeszły.
To nie w porządku. On nią manipuluje, a ona tego nie chce widzieć.
Dość gadania! Umieraj!
Sorki, Pinkie, ale nie mogę pozwolić, żeby ten cwany Sven Galop tak ją wykorzystywał. Ach! Hrabino Koloraturo!
O, AJ, powiedziałaś moje imię.
To twoje nowe imię. Ale widziałam tą dawną ciebie, jak rozmawiałaś wczoraj z dzieciakami. Ale w twoim otoczeniu jest ktoś, kto wolałby, żebyś nie robiła takich rzeczy.
Ech, nie zaczynaj.
Proszę cię, daj mi szansę, to ci udowodnię, że mówię prawdę.
A w jaki sposób zamierzasz to zrobić?
Zrób dokładnie to, co powiem. I zobaczymy, czy twoje dobro naprawdę leży na sercu Svengalopowi.
Sven Galop! Sven Galop! Gdzie jesteś, Sven Galop?
Tu jestem. Potrzebujesz czegoś?
Tak, właśnie zastanawiam się, czy nie odwołać tego konkursu dla dzieci w szkole.
Hrabino, to świetny pomysł. Nie mogłem się doczekać, kiedy odwołasz ten bezsensowny konkurs dla dzieciaków.
Ty serio?
Robisz to na każdym charytatywnym evencie i to absolutnie nie służy promowaniu hrabiny koloratury, którą ja stworzyłem. Konkurs odwołujemy. Pinkie Pie!
Tak? Sven Galop? Sir?
Wprowadzamy pewne zmiany w programie. Chodź za mną.
Odwołaj konkurs dla źrebaków i zapisz mnie do spa na zabiegi. Teraz, kiedy nie muszę robić próby z tymi smarkaczami, będę mieć czas dla siebie. Pamiętasz umowę? Wykaż się, albo diwa odpadnie z waszej akcji dobroczynnej! <laughs> No dobrze, hrabino koloraturo, wszystko załatwione. Wykaż się, albo diwa odpadnie z waszej akcji dobroczynnej!
Więc tak się zachowuje menedżer?
A bo co? Jest jakiś problem?
Wykorzystujesz moje imię do tego, by zmuszać inne kucyki do świadczenia ci przysług.
Ale ja tak ciężko haruję dla ciebie, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.
Ale nie masz prawa straszyć kucyków, że nie wystąpię na ich koncercie dobroczynnym. Nie zrobiłabym tego swoim fanom. A ty powinieneś był wiedzieć, że ja nigdy bym nie odwołała konkursu dla małych kucyków.
Ta cała głupia dobroczynność i konkursy dla dzieci to są pozostałości tej małej, nudnej rary, którą spotkałem w Manhattanie.
Najwyraźniej nie rozumiesz prawdziwej mnie.
<laughs> To jest jakiś żart! To dzięki mnie stałaś się kimś i nigdy nie poradzisz sobie beze mnie. Powodzenia, hrabino Koloraturo! Życzę szczęścia.
O, Rara, tak mi przykro. Czy dasz radę wieczorem wystąpić na koncercie?
Oczywiście. Ostatecznie koncert musi się odbyć. O, jen Rarity, Svengalop ma rację. To będzie jakaś katastrofa. Na pewno wypadnę okropnie.
Rarity, dasz nam porozmawiać?
Oczywiście.
Czemu sądzisz, że to będzie katastrofa?
Ponieważ Svengalop zajmował się wszystkim. Nagłośnienie, światła, efekty. Bez Svengalopa nie mam niczego.
Zaraz, zaraz. Nie ma najmniejszego powodu do paniki, Rara. Svengalop zrobił z ciebie hrabinę koloraturę i udawał przyjaciela, bo miał korzyści z tego, że jesteś gwiazdą. Ale wśród prawdziwych przyjaciół ważne jest to, aby każdy mógł być taki, jaki jest. Rara, gdy jesteś po prostu sobą, widzę najjaśniejszą gwiazdę, jaka świeci na niebie.
Dobry wieczór! Witamy na otwarciu Festiwalu Muzycznego Pomocnych Kopytek. Mam wielką przyjemność zaprosić was na występ naszej gwiazdy, hrabiny Koloratury!
Tę piosenkę możecie znać, a jednak ona będzie całkiem nowa. Trochę tak jak ja, Rara.
Pokazać twarz prawdziwą chcę. Tę maskę zdjąć już nadszedł czas. Szalone życie męczy mnie. O, o. Wybieram tę najprostszą z tras. Na rozkaz działałam woli wbrew. Fałszywy wypływał z gardła śpiew. Lecz teraz nareszcie zmieniam się, wreszcie wiem. Kucykiem zwykłym jestem i nawet mnie się zdarza błąd. Nareszcie wiem, co czuję i mam odwagę iść pod prąd. W końcu zniknął ten ukryty ból. Oh, oh, oh. I w końcu zniknął ten ukryty ból. Oh, oh, oh. Znalazłam magię przyjaźni tu. Kolory znów po latach przed oczami mam. Znów głos wyraźnie słyszę, wreszcie prosto z serca gram. Znalazłam tę moc, podniosłam się. Pokonać niełatwo jednak mnie. Wróciłam i teraz każdy wie, ja też wiem. Kucykiem zwykłym jestem i nawet mnie się zdarza błąd. Nareszcie wiem, co czuję i mam odwagę iść pod prąd, bo w końcu zniknął ten ukryty ból. Bo w końcu zniknął ten ukryty ból. Znalazłam magię przyjaźni tu. Znalazłam magię przyjaźni tu. Dziękuję, bardzo dziękuję. Kiedy przybyłam na festiwal pomocnych kopytek, nie pamiętałam, kim naprawdę jestem. Ale przyjaciółka sprzed lat przypomniała mi, czym jest prawdziwa przyjaźń i powiedziała, że jeśli będę naprawdę sobą, to nie może się nie udać. Dlatego przygotowałam dla niej specjalną niespodziankę. Apple Bloom, Sweetie Belle, Scootaloo, zapraszam was!
Equestria to kraina, gdzie w harmonii życie trwa. Jej flaga lśni i widać ją, wskazuje drogę nam. Equestria to kraina, gdzie przyjaźnie kwitną
Kto mieszkał tu, ten dobrze wie, Equestria to mój dom.